To dzień dobry jeszcze raz, bo teraz mnie słychać. Dobrze, to spotykamy się co czwartek o 5:30, bo o tej porze jest łatwiej medytować. Zawsze celem tej medytacji jest uświadomić sobie element myśleniowy i element uczuć i że to są absolutnie dwie różne rzeczy. Medytacja trwa od 15 do 20 minut. Robimy ją na krześle. I dzisiejszym tematem jest, czy na pewno nie można mieć wszystkiego. No to na Ziemi nie można mieć czegoś, co jest niemożliwe do wykonania. To jest oczywista oczywistość. Natomiast w kontekście indywidualnej jednostki istnieje absolutna możliwość, że możesz mieć wszystko, co ciebie uszczęśliwi. I zajmiemy się dzisiaj taką iluzją albo, albo. Znaczy, często słyszę, że już wolę zarabiać mniej, ale mieć dobrą pracę, taką, którą lubię. No i to jest właśnie albo, albo. No dobrze, to już chyba <laughs> wszystko jest połączane.
Tak. Dobrze, to będziemy szykować się do medytacji. Usiądź wygodnie na krześle. Poczuj stopami kontakt z podłożem. A jednocześnie poczuj, jak twoja pupa dąży do kontaktu z ziemią. Tyle, ile czujesz. Staraj się niczego nie poprawiać, nie myśleć, jak powinno być, tylko czuć. I czując, jak pupa dąży do kontaktu z podłożem, uświadom sobie, oczywiście oczy zamknięte, uświadom sobie, że czubek głowy ciągnie cię w górę. I spróbuj na tyle, na ile możesz, poczuć te dwie siły i poczuć, jak ciało prostuje się, kiedy uruchamiasz te dwie siły. Tyle, ile możesz. 0 jest ok, milimetr jest ok, cokolwiek wyprostujesz, jest ok. Jest w porządku. I czując ten wyprostowany kręgosłup, uświadom sobie, że ta siła, która ciągnie cię w dół, jest kontaktem z Matką Ziemią. Uświadom sobie, że Matka Ziemia ciebie kocha i przygotowała wszystko, co jest ci potrzebne, żebyś mógł być szczęśliwy na ziemi, żebyś mógł siebie uszczęśliwiać. I nawet bardziej to drugie, żebyś mógł siebie uszczęśliwiać, ponieważ jednym z elementów czucia szczęścia na ziemi jest używanie własnej siły.
I teraz czując ten kontakt z podłożem, powiedz sobie na głos te słowa. Mogę mieć wszystko, co mnie uszczęśliwia. I zobacz, na ile czujesz, że tak jest. I znowu może być od 0 do 100%. Medytacja jest po to, żebyś sobie coś uświadamiał. I jeśli słyszysz, mogę mieć wszystko, czym mogę siebie uszczęśliwić, to jeśli dociera do ciebie chociaż cień wątpliwości albo ściana wątpliwości, to zapytaj siebie, jaka myśl sprawia, że wątpisz. Przez chwilę pooddychaj i ta myśl do ciebie przyjdzie. A kiedy do ciebie przyjdzie, to powiedz ją na głos. I poczuj swoje ciało, kiedy powiedziałeś tę myśl na głos. Poczuj swoje ciało. Uświadom sobie, że jeśli w jakikolwiek sposób wątpisz w to, że możesz mieć wszystko, co ciebie uszczęśliwia, to tak jakbyś mówił sobie, nie możesz być szczęśliwy. Ja ci mówię, że nie możesz być szczęśliwy. I czy ty to czujesz? Bo jest bez znaczenia, czy ktoś powie ci, nie możesz być szczęśliwy. Czy ty sobie to powiesz? Twoje jestestwo reaguje uczuciem bólu.
Możesz siebie zapytać, co ci daje to, że nie wierzysz, że możesz mieć wszystko, co ciebie uszczęśliwia. To jest dużo głębsze pytanie. Przez chwilę pooddychaj. Ja zaraz jeszcze raz zadam to pytanie i kiedy usłyszysz odpowiedź, powiedz ją na głos. Zapytaj siebie, co mi daje to, że nie wierzę, że wątpię. To, że mogę mieć wszystko, co mnie uszczęśliwi. I na przykład u mnie przyszło coś takiego, że mogę sobie wtedy ponarzekać. Sposób myślenia, który się nazywa narzekanie, przez jakiś czas mi towarzyszył w moim życiu. I to narzekanie dawało mi taką iluzję satysfakcji. O, tak niefajnie jest na tej. Ja bym to zrobiła lepiej, na pewno. A zobacz, czym ty blokujesz świadomość, że możesz mieć wszystko, co ciebie uszczęśliwi. I teraz przechodzimy do tematu albo, albo. Czyli zobacz, kiedy mówisz sobie na przykład albo praca, którą lubię i małe zarobki, albo praca, którą nie lubię i duże zarobki, czyli nie widzisz praca, którą lubię i dobre zarobki. Nie widzisz takiej opcji. Albo partnerstwo i brak wolności, taka zależność, albo samotność i niezależność. I znowu, czego nie widzisz? Nie widzisz prawdziwego partnerstwa, którego podstawą jest uczucie wolności wyboru, że możesz mieć jedno, drugie. Na przykład albo praca, albo podróżowanie. Znowu, możesz mieć jedno i drugie.
Kiedy mówię, możesz mieć jedno i drugie, zobacz, co się zaczyna dziać w twoim ciele. Co najbardziej czujesz fizycznie. Kiedy zaczynasz czuć fizycznie to miejsce w ciele, to najpierw zapytaj siebie, jakie emocje tam schowałem. Na przykład, że kiedy mówię, że możesz mieć jedno i drugie, to możesz zacząć się złościć. Możesz mieć emocje żalu. Tak, na przykład uświadamiasz sobie, kurczę, jeśli mogę, to dlaczego tyle lat tego nie robiłem? Możesz się obrazić. Możesz mieć emocje wstydu. Jak to? Teraz słyszę, że to jest możliwe, jak ja mogłem tego nie widzieć? I tak dalej, i tak dalej. Czujesz swoje ciało i uświadamiasz sobie, jakie emocje tam schowałeś. I na tyle, na ile możesz, wyraź je teraz na głos. A teraz zapytaj siebie, jakie doświadczenie z twojego życia sprawiło, że uwierzyłeś w brak możliwości, żeby mieć jedno i drugie. Przez chwilę oddychasz i z tego oddechu przychodzi scena. Scena, kiedy widzisz, że możesz mieć jedno i drugie. Może to być scena z dzieciństwa. No sobie ją oglądasz. Już wiesz, o co chodzi w tej scenie. Twoja pamięć się uruchomiła i już wiesz, o co chodzi, co się wydarzyło. I zapytaj siebie, do jakiego wniosku dochodzisz tego dnia.
Czyli ja mam taką scenę, że jeśli chcę jakąś zabawkę, to to oznacza, że mama cierpi, bo mamy mało pieniędzy i dlatego przestałam uważać, że jest to możliwe, że mogę się bawić i mieć dużo pieniędzy jednocześnie. To było moje albo, albo. A zobacz, co ty wymyśliłeś na ten temat. Jeszcze raz widzisz tą scenę i jeszcze raz zadaj sobie pytanie, do jakiego wniosku dochodzę tego dnia. I na koniec jeszcze jedno pytanie, które może cię zaskoczyć, że to ty nie chcesz tego i tego. I żeby zobaczyć, o co chodzi, czym odpychasz, że możesz mieć jedno i drugie, wyobraź sobie, że tak jest. Tak, czyli na przykład ja widzę teraz, że jeżdżę po świecie, tańczę tango, świetnie się bawię i jednocześnie na koncie jest taka kwota, która mnie uszczęśliwia. I ty też wyobraź sobie, że masz to i to. I w momencie, kiedy wyobrażasz sobie, że masz to i to, zaczyna się dziać coś dziwnego, niepokojącego. I nazwij, co to jest. To dziwne i niepokojące. U mnie na przykład pojawia się słowo ludzka zazdrość. A zobacz, co u ciebie się pojawia.
I uświadom sobie, że bojąc się tego, co się teraz pojawia, bojąc się takiej sytuacji, tego, co się teraz dzieje, dziwnego i niepokojącego, bojąc się tego, odpychasz taką możliwość. A jeśli się czegoś boimy, to boimy się uczuć bólu, które stoją za tą sytuacją. Czyli u mnie od razu jest, jeśli ktoś mi zazdrości, to mi odbierze. Mam takie przekonanie w sobie, oparte na doświadczeniu, oparte na bólu. I uzdrowienie tego bólu otworzy cię, że możesz mieć to i to. A to wymaga świadomości, zauważania na co dzień, ale przede wszystkim tym przeświadczeniem, które teraz sobie uświadamiasz, blokujesz przejawienie się tego szczęścia w twoim życiu. Więc przede wszystkim potrzebujesz powoli uświadamiać sobie, że jednak chcesz dla siebie i tego, i tego. Chcesz wszystkiego, co ciebie uszczęśliwi, ale możesz dodać, ale się boję, zamiast to niemożliwe, zamiast nie można mieć wszystkiego. Uświadom sobie, że nie można mieć wszystkiego jest bardzo silną energią odpychania szczęścia. Przestajesz zapraszać szczęście do swojego życia. Uświadom sobie, jak to teraz w tobie pracuje, co się dzieje w ciele, po tym wszystkim, co zobaczyłeś dzisiaj. Przez chwilę pooddychaj i zapytaj siebie, czy mogę od dzisiaj chcieć dla siebie pełni szczęścia. Pamiętaj, żeby to była szczera odpowiedź, czyli jeśli to, że boisz się bólu, jest silniejsze, to okej. Powtórz sobie tą medytację za jakiś czas. Ale pamiętaj, że jeśli uważasz, że nie można mieć wszystkiego, to odpychasz taką możliwość. I zobacz, jak się wtedy czujesz.
Możesz też teraz tak trochę się przytulić, uświadomić sobie, ok, zaczynam siebie rozumieć. Poruszaj ciałem, trochę się przyciągnij i otwórz oczy. Witam z otwartymi oczami. Sposoby myślenia naprawdę mogą zablokować rzeczy, które chcemy dla siebie. I ta świadomość, czym blokujemy, jest nam potrzebna. Także zapytaj siebie, co dzisiaj chcesz dla siebie i zobacz na przykład, czym blokujesz, że no nie można mieć wszystkiego. Muszę iść do pracy, muszę to, muszę tamto, a może jednak zobaczysz, że jest możliwość, że możesz siebie dzisiaj uszczęśliwić. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.